Trzymam Sofię za rękę, jej dłoń jest lekka, jakby nie była z ciała, lecz z obecności. Idziemy ścieżką, która nie została wydeptana, ona po prostu wie, gdzie prowadzić. Za nami góra, przed nami ogród. Drzewa rosną tu inaczej, ich pnie są prawie że przeźroczyste, jakby utkane ze światła, które pamięta. Liście szeleszczą i słuchają. Gdy przechodzimy obok, jedno z drzew lekko się pochyla, czuję, że mnie rozpoznaje. Sofia podskakuje, śmieje się, jej włosy wirują wokół niej jak promienie. Jej radość jest czysta, niedziecinna, pierwotna. Patrzę na nią i czuję, że wszystko we mnie się rozluźnia. Mówi do mnie z twarzą rozświetloną. Wiesz, w tej przestrzeni, w której jesteśmy teraz, naprawdę jest bezpiecznie. Jej głos nie dotyka moich uszu, on dotyka mnie całego, bo tu nasze myśli nie sięgają. Umysł jest za słaby, by nas dosięgnąć. I wtedy biegnie, nie ucieka, biegnie z całą pasją, z całym sobą wokół drzewa, które zaczyna lekko drżeć. Zatrzymuje się, patrzy w niebo, jej ramiona rozłożone nie jako gest, jako prawda, a niebo niebieskie, ale niekolorowe zaczyna się otwierać. Głąb. Ja też tam jestem, jako ktoś, kto już nie musi się nazywać, ani być ujęty myślami. Siedzimy, kamienie są ciepłe, jakby pamiętały, że ktoś tu już kiedyś był. Zofia milczy, ale jej obecność jest głośniejsza niż słowa. Nad nami przylatują ptaki rajskie, ich skrzydła są długie, miękkie, jakby zrobione z wiatru i ognia. Bordowe słońce świeci nisko, ale nie kończy dnia. Ono tylko przytula wszystko, co jeszcze nie zostało wypowiedziane. Patrzymy na cienie drzew, nie są ciemne, są pełne, jakby drzewa chciały zostawić swój ślad na ziemi, ale bez nacisku. I wtedy coś mi się przypomniało. Nie jako obraz, jako odczucie, które wróciło z mgły, wspomnienie mojego dzieciństwa, dramatyczne, bolesne i bezpieczne. Bo widzisz, z teraz, z tej przestrzeni, w której siedzimy i jesteśmy razem, z naszego prawdziwego życia, nie tego, które się wydarzyło, Tego, które wciąż się wydarza. Pamiętam to bardzo wyraźnie, jak bardzo bałem się iść do dentysty. To nie był zwykły lęk, nie ten, który można zracjonalizować albo odsunąć na bok. To był strach całkowity, rozlany po całym ciele, obecny w każdej myśli, w każdym oddechu. Całą noc nie spałem. Leżałem w łóżku, ale nie odpoczywałem. Mój umysł nieustannie projektował scenę, która miała się wydarzyć następnego dnia. Widziałem siebie wchodzącego do przychodni, czułem zapach środków dezynfekujących, słyszałem dźwięk kroków na linoleum, widziałem twarze ludzi, którzy siedzieli w poczekalni, obojętnie jakby nie widzieli, że za chwilę wydarzy się coś strasznego. Potem pojawił się fotel, ten sam, który znałem z wcześniejszych wizyt, ale teraz był jak narzędzie tortur. W wyobraźni siedziałem na nim, trząsłem się ze strachu, czekałem na dźwięk wiertła, na ból, który miał nadejść. I choć to wszystko działo się tylko w mojej głowie, ciało reagowało tak, jakby to była prawda. Serce biło szybciej, dłonie były wilgotne, mięśnie napięte, nie było żadnego ukojenia. Kiedy nadszedł dzień wizyty, wszedłem do tej samej przychodni, którą znałem z wyobrażeń, i choć wszystko wyglądało tak samo, coś się zmieniło. To już nie była scena mentalna, to było prawdziwe życie. Byłem naprawdę wystraszony, naprawdę osłabiony, ale już nie mogłem się wycofać. Usiadłem na fotelu tak jak w wyobraźni i znowu się trząsłem, ale tym razem nie było już miejsca na projekcję. Wszystko działo się naprawdę. A potem przyszedł ból. Nie był wyobraźnią, nie był przesadzony, był prawdziwy i co zaskakujące, mój umysł poradził sobie z nim bez większego problemu. Nie było paniki, nie było rozpaczy, było tylko to, co działo się. Ciało reagowało, ale nie walczyło. Umysł był obecny, ale nie dramatyzował. Czasem myślę, że właśnie z tym, co dzieje się naprawdę, potrafimy sobie radzić najlepiej. Że to, co wyimaginowane, to, co projektujemy w głowie, jest o wiele trudniejsze do zniesienia niż rzeczywistość. Bo rzeczywistość, choć bywa bolesna, nie jest przerażająca, jest konkretna, jest tu i kiedy już się wydarza, nie trzeba jej się bać. Po prostu działamy.
Idziemy z Sofią w milczeniu ścieżką, która prowadzi ku brzegowi jeziora. Kamienie pod stopami są gładkie, jakby ktoś je ułożył z troską, żebyśmy nie potknęli się w drodze. Powietrze jest chłodne, ale nie zimne. Słońce Lumenii wisi nad horyzontem, bordowe, głębokie, jakby utkane z wina i ognia. Niebo jest czyste, ale pełne, jakby coś w nim czekało, ale nie nalegało. Kiedy docieramy na brzeg, widzę jak e, e, widzę ich ludzi. Stoją nieruchomo, każdy osobno, choć blisko siebie, nie rozmawiają, nie patrzą na siebie, patrzą w taflę jeziora i to, co widzą, nie jest wodą, to są obrazy, sceny, które już się wydarzyły albo mają się wydarzyć. Jezioro projektuje ich wyobrażenia, ale nie jako iluzję, jako prawdziwe wizje, takie, które umysł zna aż za dobrze. Widzę twarze napięte, oczy szeroko otwarte, dłonie zaciśnięte. Im więcej mają strachu, tym bardziej woda się zmienia. Z początku jest srebrna jak lustro, a potem zaczyna ciemnieć, nabiera odcienia czerwieni, nie od słońca, od nich, od ich lęku. Im bardziej się boją, tym bardziej tafla staje się czerwona, jakby sama krew ich myśli wsiąkała w wodę. Sofia stoi obok mnie, nie mówi nic, jej obecność jest jak światło, które nie odbija się w jeziorze, bo nie musi. Patrzymy razem, nie wchodzimy do wody, nie musimy. Wystarczy być blisko, wystarczy widzieć i czuć ten ból. Jeden z ludzi na brzegu zaczyna płakać, nie głośno, cicho, jakby nie chciał przeszkadzać. Jego obraz w wodzie pokazuje scenę, która jeszcze się nie wydarzyła. Rozmowę, której się boi, decyzję, której nie umie podjąć i wtedy tafla staje się nieomal purpurowa, ale nie wybucha, nie zalewa, tylko trwa. Staliśmy nad jeziorem umysłu już od dłuższej chwili. Słońce Lumenii wisiało nisko, bordowe, jakby utkane z winorośli i ognia, a niebo miało w sobie odcień granatu, który nie zwiastował noc, lecz głębie. Skały wokół jeziora były nieruchome, jakby słuchały. Tafla wody odbijała obrazy, ale nie nasze twarze, tylko to, co w nas najgłębiej ukryte. Ludzie stali na brzegu, każdy osobno, choć blisko siebie, i patrzyli w wodę, która zmieniała kolor w zależności od ich lęku. Im więcej strachu, tym bardziej stawała się czerwona.
Nie od zachodu słońca, lecz od krwi ich wyobrażeń. W pewnym momencie usłyszeli, usłyszeliśmy krzyk. Nie był to dźwięk fizycznego bólu, lecz coś głębszego, rozdarcie, które nie miało ciała, tylko pamięć. Kobieta stojąca kilka kroków od nas zaczęła krzyczeć i płakać. Jej ciało drżało, a z oczu płynęły łzy, które nie były tylko wodą, były historią. W tafli jeziora rozgrywała się scena. Ojciec, którego dawno straciła, odchodził raz jeszcze. Nie w rzeczywistości, lecz w jej wnętrzu. Wspomnienie wróciło z taką siłą, że nie mogła go zatrzymać. Krzyczała za nim, jakby naprawdę był tam, jakby mogła jeszcze go zatrzymać. Sofia puściła moją rękę niegwałtownie, delikatnie, jakby chciała powiedzieć: zaraz wrócę. Podeszła do kobiety, nie bała się jej bólu, nie próbowała go uciszyć. Stanęła tuż obok, chwyciła ją za ramię, nie mocno, ale stanowczo i zapytała cicho, niemal szeptem: a jaki problem masz teraz? Teraz, w tej chwili. Kobieta zamarła, jej ciało przestało się trząść, łzy jeszcze płynęły, ale już nie z rozpaczy. Popatrzyła na Sofię, jakby dopiero teraz ją zobaczyła, a potem spojrzała w taflę jeziora, która zaczęła blednąć, z czerwieni w srebro, z dramatu w ciszę. O Boże, powiedziała, tak naprawdę nie mam. Wtedy coś się zmieniło, nie w jeziorze, w niej. Powoli odwróciła się od tafli, zrobiła kilka kroków w stronę skał, a potem jeszcze kilka i już nie było, nie, nie jako ucieczka, lecz jako powrót. Nie musiała niczego tłumaczyć, jej twarz była spokojna, nie dlatego, że zapomniała, ale dlatego, że już nie musiała pamiętać bólu. Sofia wróciła do mnie i nie powiedziała nic, ale jej dłoń znowu znalazła moją i wtedy zrozumiałem, jezioro umysłu nie jest miejscem, gdzie trzeba coś przeżyć. To miejsce, gdzie można coś zobaczyć i odejść. Rozumiem, jezioro nie ocenia, ono tylko pokazuje. <clears throat> I im bardziej patrzymy z obecnością, tym mniej ono krwawi, bo lęk nie zna, nie znika przed ucieczką, on znika przez widzenie.
Sofia kładzie mi dłoń na ramieniu nie jako pocieszenie, jako potwierdzenie. Jesteśmy tu, nad jeziorem umysłu i wszystko, co kiedyś było zbyt trudne, dziś może być tylko obrazem, niczym więcej. Jezioro umysłu wciąż odbijało obrazy. Ludzie stali na brzegu, milczący, zapatrzeni w taflę, która zmieniała się z każdą emocją. Czerwień wody była głęboka, niemal winna, jakby sama Lumenia płakała razem z nimi. Obok mnie Sofia poruszyła się lekko, jakby ciało nie szło, lecz płynęło. Przesunęła się obok, jakby chciała zrobić miejsce, ale nie dla siebie, dla mnie. Zobaczyłem go, starszego mężczyznę o twarzy pełnej zmarszczek, ale nie tych od śmiechu. Stał nieruchomo, ręce miał splecione, a oczy wbite w taflę. Widział tam coś, czego nie dało się zobaczyć bez bólu. Scena była precyzyjna, zapadał w narkozę, słyszał dźwięki aparatury, czuł chłód sali operacyjnej. Czekał na operację. Potem przebudzenie bolesne, samotne, bez nikogo obok. A potem dom pusty, zbyt cichy, zbyt długi. Ból, który nie miał końca, nie fizyczny, egzystencjalny. Podszedłem do niego nie jako ktoś, kto wie, jako ktoś, kto jest. Położyłem mu rękę na ramieniu, potrząsnąłem lekko, nie z siłą, lecz z troską. Spojrzał na mnie, zaskoczony, jakby nie wiedział, że ktoś jeszcze tu jest. A jaki problem masz teraz? Zapytałem cicho. A teraz, w tej chwili. Czy tak naprawdę będzie? Zamilkł, jego ciało przestało drżeć. Oczy, które były pełne obrazów, zaczęły się oczyszczać. Spojrzał raz jeszcze w taflę, która zaczęła blednąć. Czerwień ustępowała srebru, sceny znikały, nie dlatego, że zostały rozwiązane, ale dlatego, że już nie były konieczne. O Boże, powiedział, to wszystko to tylko moje wyobrażenia. Sofia podeszła powoli, jej ruch był miękki, jakby nie dotykał ziemi. Uśmiechnęła się, nie szeroko, nie teatralnie, delikatnie. Uśmiech, który nie mówił, wszystko będzie dobrze, tylko już jest dobrze. Położyła dłoń na plecach mężczyzny nie jako gest pocieszenia, lecz jako znak, że może odejść. I on odszedł, powoli, krok po kroku, jakby każdy ruch był powrotem do siebie.
Nie musiał niczego mówić, jego ciało mówiło wszystko. Jezioro za nim stało się jasne, czerwień zniknęła, niebo odbiło się w wodzie, a słońce Lumenii rozlało się po tafli jak światło, które nie musi już niczego rozjaśniać. Sofia wróciła do mnie, nie musiała mówić. Jej obecność była odpowiedzią, a ja stałem tam nad jeziorem umysłu i wiedziałem, że to, co boli najbardziej, to nie to, co się wydarza, to to, co myślimy, że się wydarzy, to umysł jest bólem, nie rzecz, która rozgrywa się teraz. To rzeczy z pamięci, które już odeszły i nie są obecne. Sofia i ja podchodzimy do ludzi jeden po drugim, nie śpieszymy się. Każdy z nich był osobnym światem, osobną historią, osobnym bólem. Patrzyliśmy im w oczy niedługo, nieintensywnie, po prostu byliśmy. I to wystarczyło, wystarczyło, by coś się przesunęło, lekko, bez wysiłku. Nie mówiliśmy wiele, czasem tylko jedno zdanie, czasem pytanie, czasem nic, ale każdy z nich zaczynał widzieć, nie w tafli jeziora, lecz w sobie, że to, co go dręczyło, już się nie dzieje, że to, co było naprawdę, już minęło i że teraz w tej chwili nie jest źle, nie jest idealnie, ale nie jest źle, a nawet, o, całkiem dobrze. Co było, to było, mówili, a teraz nie jest źle. I odchodzili powoli, spokojnie, bez dramatyzmu. Ich ciała się rozluźniały, twarze łagodniały, oddechy wracały do rytmu, które nie potrzebowały obrony, a tafla jeziora umysłu zmieniała się razem z nimi. Czerwień ustępowała srebru, potem błękitowi. Woda stawała się jak lustro, nie odbijała już bólu, lecz niebo. Chmury przesuwały się powoli, jakby same były zdziwione, że ktoś je widzi. Słońce Lumenii rozlało się po tafli jak światło, które nie musi już niczego rozjaśniać. Wszystko było widoczne i wszystko było spokojne. Sofia spojrzała na mnie, jej oczy były ciche, ale pełne ruchu. Uśmiechnęła się tym uśmiechem, który nie mówi: zrobiliśmy coś ważnego, tylko jesteśmy tam, gdzie trzeba.
Ruszyliśmy w stronę wioski. Ścieżka prowadziła przez łagodne wzgórze, gdzie trawa była miękka, a powietrze pachniało ziemią i czymś jeszcze, czymś, co nie da się nazwać, ale co zawsze towarzyszy prostym chwilom. W wiosce ludzie już nas widzieli, nie jako gości, jako swoich. Pomagaliśmy im przy pracach w ogrodzie, wyrywaliśmy chwasty, podlewaliśmy rośliny, przesadzaliśmy zioła. Sofia klęczała przy grządkach, jej dłonie były brudne, ale pełne troski. Śmiała się z dziećmi, które biegały wokół, pokazując jej robaki i liście. Ja pomagałem przy domu, naprawiałem furtkę, która nie chciała się domknąć. Przenosiłem drewno, które miało być na wieczór. Nie było nauki, nie było rozmów o świadomości, było życie proste, obecne, prawdziwe. A nad nami niebo Lumenii odbite w jeziorze, ale też w oczach ludzi, którzy już nie musieli się bać. Sofia podeszła cicho, w wiosce zapadła cisza, ogień jeszcze trzaskał, ale wszystko już było spokojne. Usiadła obok mnie, objęła mnie lekko i pochyliła się. Jej dłonie były ciepłe, ziemia jeszcze pachniała. Chwyciła mnie za szyję pewnie, ale delikatnie. Pochyliła się i szepnęła mi do ucha. Widzisz, jak to jest? Ludzie wiedzą, że życie się kiedyś skończy, że jest nietrwałe i ulotne, a traktują je tak serio, tak poważnie. Kiedy to, co naprawdę jest, żyje w teraz, tam, gdzie myśl nie sięga, a co za tym idzie, nie ma konfliktu, problemu ani bólu. Po prostu jest to, co jest. Potem odsunęła się lekko, nie patrzyła na mnie, patrzyła w ogień, a ja siedziałem nieruchomo, bo wszystko zostało powiedziane i wszystko było prawdziwe.